Cześć. A dzisiaj w końcu posprzątamy sobie na moim parapecie, bo no jest tutaj troszeczkę bałagan. Poukładamy sobie wszystkie rzeczy. No i zobaczymy, no i powyż-, powyrzucamy stare kawałki plasteliny takiej zeschniętej. No więc zrobimy dzisiaj tak, troszkę przetrzemy tutaj z plasteliny, bo troszeczkę tutaj jednak brudno jest. No spójrzcie sami, o, że tak przejadę. No, jeszcze poukładamy rzeczy. No i powyrzucamy stare kawałki plasteliny, takie jak ta na przykład, bo jest, no już jest dosłownie twarda. No bo niektóre twardnieją. Dobra, także zabieramy się do roboty, ale aha, jeszcze, jeszcze nie mogę tego powiedzieć, ponieważ dzisiaj zamontujemy sobie jego oraz dzisiaj chciałbym jeszcze zamontować sobie taki mini regał, na którym będę mógł sobie włożyć jakieś kawałki starej plasteliny, takiej napoczętej, no i takie inne rzeczy. Dobra, także już weźmy się do roboty, ale najpierw ustawimy sobie półeczki na moim regale mini, w sensie, który będzie zakładany niedługo. No, co prawda niezbyt ładnie wygląda, no nie wygląda za ciekawie, no ale jest regałem. Dobra, otwieramy, to jest taka mini szafa w sumie trochę. No dobra, otwieramy. I te, i te półki sobie muszę poustawiać. Czekaj, może, może odwrotnie damy, teraz może będzie lepiej. Ale w sumie nie wiem, czy lepiej. Może lepiej, bo w sumie, bo będę mógł sobie na przykład to włożyć. O, tutaj gdzieś te kawałki. Dobra, to weźmy się już do roboty ze sprzątanie, bo musimy tutaj najpierw y, dosłownie musimy stąd wszystko wyrzucić. Wyrzucić dosłownie wszystko, znaczy no może prawie wszystko oprócz klimatyzatorów. Dosłownie wyrzucamy stąd wszystko i potem układamy to na nowo. Więc stąd wyrzucam praktycznie wszystko, bo jeszcze chciałem wam jedno powiedzieć, bo tam... No, bo tutaj... Bo chciałem wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo tutaj mamy tak. Yy, bo tutaj, yy, bo tutaj jest, yy, bo tutaj mamy klimatyzator T C L, więc ten klimatyzator jest na wysokości takiej tutaj jak moja ręka, a tutaj na z boku jest na wysokości nie mojej ręki. Yy, ponieważ zobaczcie, że kabelek się oderwał i kabelki nie chodzą. Yy, o, zobaczcie, widzicie? Oderwany kabelek. On się roz, rozwalił na pół, zobaczcie. O, tutaj widzicie? Się rozpołowił na pół i klimatyzator nie działa. A dlaczego klimatyzator nie działa? Ponieważ kabelek jest rozerwany na pół. No dobra, czas się wziąć do tego sprzątania. Ale najpierw jednak powyrzucam stąd wszystkie rzeczy, w sensie nie do kosza, tylko wyciąg- trzeba stąd wszystko yy, na razie na początek. Także okej. Także przejdźmy już do, do kroku pierwszego. Także krok, krok pierwszy Wszystko stąd wylatuje i dopiero potem układamy, sprzątamy, wycieramy. Dobra, także ja to stąd wszystko wyciągam. Tacka z plastelinami. Tutaj też musimy potem poprzebierać, co tu w ogóle jest. Więc odkładam na bok. Druga tacka. Zmienię odkurzacz. Już położymy na bok. Tutaj mamy, nie wiem po co to w ogóle tutaj jest. No i zobaczcie, mam tutaj kabel. Przejdźmy teraz do kabla. Ok, kabelek sobie weźmiemy na bok. Zobaczcie. O. Kabelek. Czekajcie, kabelek jest. Dwa są rozwalone, zobaczcie. Tu jest pierwszy kabelek. O, patrzcie. Jest pierwszy kabelek, nie ten. Zobaczcie. Tu, teraz ten kabelek musimy złączyć. O, spójrzcie. O, weźmiemy sobie go. I on jest prowadzący od klimatyzatora do pompy ciepła. No i zobaczcie, ten, ten wężyk się, ten kabel się po prostu rozwalił na pół. Okej, to teraz ja go po prostu przymocuję rękami. Ale hola hola, ale jeszcze tam pompa ciepła nie jest podłączona. Dobra. Kabelki. No dobra, kabelki już naprawione. Naprawione. Dobra. Jeszcze odłączymy sobie to. Dobra. Tak to wygląda. A tutaj to mamy sterownik. To jest sterownik bezpieczeństwa. Dobra, jeszcze sobie to... <clears throat> Przycisk od YouTube'a się trzyma. I te drugie też. Dobra, jedziemy. Czy to wyłączę? Ok, jedziemy dalej. To stąd w ogóle musi wziąć. Damy tutaj. Dobra. I tutaj się już w ogóle widzę, że... Ale to nieważne w sumie jest, co tu się dzieje. No zaraz wam pokażę, to będzie jeszcze gorsze. Za chwilę pokażę wam. To będzie jeszcze gorsze niż tamto. Patrzcie. Zaraz zobaczycie. Bo tam pompa chyba nie, nie jest podłączona, mi się wydaje. Ale dobra, nieważne. Ym, dobra, kabelek jeszcze tutaj podłączę do klimatyzatora. No i... I zobaczcie, pompa jest w ogóle nieprzykręcona. Więc musimy tak. Pompę w ogóle stąd wyciągamy. No i zobaczcie. Patrzcie, pompa była wyłączona. Dobra, wyciągamy pompę. Teraz dalej sobie to położymy tutaj. Stąd też to weźmiemy. Musimy to układać tutaj. I to też miseczkę. To jest taki mini regał. Dobra.
Tutaj jeszcze przycis- przycisków od YouTube'a nie ściągam. Przycisków nie ściągamy. Jeszcze sobie wyłączymy chyba to. Czekajcie. Tu mamy gniazdka dwa. Zobaczcie. Tu mamy gniazdko, przeduszkę. O. Dobra. Okej, czas na tamtą część. Studio youtubera. Okej, ta, ta część ogarnięta, teraz czas na tamtą. Dobra, tutaj oczywiście ja to jeszcze nie, nie, nie czyściłem, ale to będziemy za chwilę. Dobra, to stąd weźmiemy. To też. To sobie wyłączymy. Dobra, to też wyłączymy. I to też. Czekajcie, to musimy wziąć stąd jeszcze. Ale brudny ten ekran mam, powiem wam. Czekajcie, tu sobie wyłączyłem już lodówkę. Znaczy, no, chłodziarkę sobie wyłączyłem. Tu jeszcze sobie weźmiemy. No, co mi to tak nie łapie strasznie. Ciemno, powiem wam tu. Czekajcie, wyłączymy lampę. Niech będzie stale. O, teraz lepiej. Bo powiem wam, że to jest mega ciemno. Dobra, to wyciągamy razem ze stacją. Bierzemy. Yy, dobra, czas teraz na... Dobra, teraz tutaj wszystko pozbierane w sumie. Czas teraz na tą część. Tutaj wybierz... bierzemy stąd tokarkę, kawałki plasteliny i to do sprzątania też. I to wszystko układam sobie na biurku. Chłodziarkę też stąd bierzemy i będziemy to powoli sprzątać. Ale potem jeszcze, ale jeszcze później będziemy wycierać te rzeczy, więc jeszcze mało tego, to te rzeczy potem będziemy wycierać. Chłodziarkę musimy wytrzeć, przetrzeć. I te wszystkie rzeczy stąd muszą też wyjść. Więc ja wam zrobię cięcie, wszystko poukładam tam na biurku. Także cięcie. Dobra, ja już to wszystko powyciągałem. Zostało jedynie... Tutaj na studiu zostało jedynie tak. Klimatyzatory, nóżki od pompy ciepła, drugi klimatyzator, więc w sumie podejrz- podejrzewam, że na moim studiu nie ma nic tak naprawdę. Jedynie co, co jest położone na moim studiu, to cytrynka, klimatyzatory, nóżki od pompy ciepła, kolejny klimatyzator i roboty. Więc oczywiście no, prawie wszystko już jest wyciągnięte, ale tych rzeczy już nie, nie bierzemy stąd. One sobie zostają, bo one są, w, one są przymocowane na stałe i nie da się ich wyciągnąć po prostu. Więc nie da, nie możemy tak zrobić. Dobra, teraz widać, że to sprzątnę jeszcze.
Dobra, ściągnijmy sobie teraz i pokażę wam, jak to brudno jest. O! Ściągamy sobie na chwilę, położymy tu. Okej. I za chwilę sobie weźmiemy znowu. No i zobaczcie, jak tu jest brudno. No tutaj, tu kolejny brud. Tu nawet nie ma brudno. Tu nawet nie jest brudno. Tu nawet czysto. Tu trochę kolejny brudny. O, zobaczcie. Tu to dopiero jest brud. Dobra, czas to posprzątać. No, dobra. Ta część sprzątnięta, teraz czas na to. Kawałki plasteliny weźmiemy stąd. Dobra, tak wygląda na razie wszystko tutaj. Czas na tą część. Te rzeczy powywalam. To już też strzepę. I to też musimy po prostu je wziąć. No i zobaczcie, tu jest brud. Po prostu. Dobra. Jeszcze to strzepę dobrze. O. Dobra, czas teraz na wycieranie tutaj, bo przecież no zobaczcie, no przecież wszystko jest z plasteliny uplamione. Dobra, czas na chusteczki. Weźmiemy sobie chusteczki. I teraz czas to wytrzeć po prostu. No zobaczcie, jakie brudne. Czas na to. Tu nawet brudno nie było w sumie, bo tutaj plastelina, no wiadomo, że tutaj te, te tacki, te tacki to stoją praktycznie